Wiązanie trakerskie to węzeł o wielu różnych nazwach. Stosuje się go na przykład przy zabezpieczaniu ładunków w samochodach lub przyczepach. Może także się przydać w żeglarstwie. Aby go zawiązać, na początku wiążemy sobie pętlę z motyla alpejskiego. Jest poradnik, jak go zawiązać. Następnie owijamy dookoła tego czegoś, co chcemy zabezpieczyć, przywiązać, zacumować. Następnie końcówkę przekładamy przez pętlę. I to już prawie koniec. Kończymy sztykiem owijającym obie części pętli. Jeden półsztyk, a następnie drugi kończący. Oto już zaciśnięte wiązanie trakerskie.